Hejka! Dziś zapraszam Was w krótką podróż kulinarną do Meksyku. Pokażę Wam, jak zrobić nachosy, taką przekąskę. Do tego zrobimy guacamole, czyli pastę z awokado i salsę pomidorową z sezonowymi truskawkami. Zapraszam!
Una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay.
Zaczynamy od nachosów. Odmierzam 200 g mąki kukurydzianej i 100 g mąki pszennej. Dodaję paprykę słodką, ostrą i sól. Następnie wlewam wodę i olej. Zagniatam ciasto. Jeśli jest za suche, można dodać troszkę wody. Ciasto musi mieć sprężystą, zwartą konsystencję, żeby z łatwością je ugniatać. Blat oprószam mąką kukurydzianą, formuję placuszek i wałkuję na cienki placek. Im cieńszy, tym lepszy. Następnie wykrawam paski, a z nich trójkąty, które mają kształt nachosów. Układam je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia, a piekarnik rozgrzewam w tym czasie do 180 stopni. Wkładam nachosy do piekarnika. Wyciągamy, jak się zarumienią, czyli po około 10-15 minutach. Sprawdzajcie w międzyczasie, żeby się nie spaliły, bo są bardzo cienkie. Można je wyciągać już. Taki. Nice. Chrupiąca. Kukurydziana, paprykowa i prawie bez tłuszczu.
Smacznie, tak?
Guacamole. Awokado przekrajam na pół i wyciągam pestkę nożem.
O, właśnie tak. Następnie za pomocą łyżki przekładam miąższ do miseczki. Limonkę ugniatam, żeby miała więcej soku i wyciskam sok na awokado. Jeżeli nie macie limonki, możecie dodać sok z cytryny. Biorę jeden duży ząbek czosnku, rozgniatam go i obieram, a następnie siekam w drobną kosteczkę. No właśnie. Biorę kilka gałązek pietruszki, można użyć pietruszki albo kolendry. I także siekam, dodaję do sosu. Przyprawiam pieprzem, solą i tabasco. Możecie dodać świeże chili, ja akurat nie miałam. I oprószam oliwą, polewam. Mieszam wszystko i dekoruję cytryną i pietruszką. Pamiętajcie, żeby wybierać dojrzałe awokado, takie, które z łatwością zgnieciecie widelcem. Twarde i niedojrzałe awokado jest niesmaczne. Pomidora myję i kroję, a następnie pozbawiam gniazd nasiennych, żeby sos nie był zbyt wodnisty. I pozostałą część pomidora kroję w kostkę. Wybieram truskawki i też kroję je w kosteczkę. Następnie biorę czerwoną cebulę. Myślę, że połówka wystarczy. Siekam. Można dodać trochę soku z cytryny. Doprawiam oliwą, solą i pieprzem oczywiście. Z ziół wybieram bazylię. Super się komponuje z pomidorem i z truskawkami również. Mieszam i już mamy gotowy sos. Można próbować. No. Julia, twoja kolej.
Ale kruche, pycha. <laughs>